A w mazowieckich lasach, jak ostatnio czytałam w internecie, grzybów nie ma, chociaż sezon grzybowy w pełni. No i między innymi to jest skutek tego, że jest bardzo wysoka temperatura jak na wrzesień. Monika Kubiaczyk jest teraz ze mną i Monika właśnie o tej wysokiej temperaturze będzie opowiadać, bo przed nami bardzo ładna i bardzo ciepła niedziela.
Dokładnie tak. Dokładnie. Upalna w niektórych miejscach, dokładnie na zachodzie, tam 30-31 stopni i słońca absolutnie w całej Polsce dzisiaj bardzo dużo. No, jedynie na Podlasiu niewielkie zachmurzenie w drugiej części dnia może się pojawić, ale tak bezchmurne niebo, tak jak widzą Państwo za moimi plecami Wrocław rano, tak też po południu i aż do samego wieczora będzie właśnie słonecznie. Temperatura na krańcach zachodnich, tak jak już powiedziałam, najwyższa, czyli też we Wrocławiu. Około 30 stopni na termometrach się pojawi. Nieco chłodniej na wschodzie, ale przecież i tak, i tak bardzo ciepło, bo temperatura na poziomie 24-25 stopni to takie nasze polskie lato. Sprawdzamy, co w naszych mapach w takim razie. Zaczynamy teraz od Europy. Układy wysokiego ciśnienia, to jest dokładnie kompleks układów wysokiego ciśnienia rozciągający się od Europy Zachodniej po wschodnią, dokładnie od Anglii do Bałkanów, kształtuje pogodę w Polsce i daje nam właśnie tą słoneczną i upalną pogodę, upalne wartości na termometrach. Tak, Warszawa 31 stopni, jeszcze więcej w Budapeszcie, tam 32 i w wielu stolicach europejskich ta temperatura wzrośnie powyżej 30 stopni, 10 września dokładnie przypomnę, nawet w Londynie, tam 32 i opady deszczu. Popada jeszcze na Półwyspie Iberyjskim, na północy kontynentu, a także w centrum czy na południu bardzo pogodnie i ciepło. Najcieplej w Rzymie, a także w Paryżu, tam 34 stopnie. Wracamy do Polski, a tu mamy potwierdzenie tego, co widzieliśmy na naszych kamerkach pogodowych, a mianowicie Wrocław i bezchmurne niebo. W tym momencie na Podkarpaciu może utrzymywać się niewielkie zamglenie, także uwaga dla kierowców, którzy być może w najbliższych minutach, godzinach będą gdzieś się poruszać w tym regionie. A tymczasem na północy niewielkie zachmurzenie, trochę chmur może się pojawiać o poranku. W drugiej części dnia będzie wyglądało to tak. Zachmurzenie małe lub bezchmurne niebo, jedynie w rejonie Lublina zachmurzenie umiarkowane, a z kolei na Podlasiu też mogą wypiętrzać się chmury i miejscami może zrobić się troszeczkę bardziej pochmurno, ale tak czy siak 27-28 stopni plus dużo pogodnego nieba w całej Polsce. Można powiedzieć, że to niedziela idealna, chociaż na zachodzie może trochę ten upał doskwierać. Uwaga kierowcy, mimo tego, że nie ma ostrzeżeń związanych z warunkami pogodowymi, to oczywiście jest to dzień, kiedy bardzo często się przemieszczamy, wracamy na przykład z weekendu, Uważajmy na siebie przy podróżach. Warunki biometeo obojętne na przeważającym obszarze ze względu właśnie na temperaturę powyżej 30 stopni, korzystne jedynie tam, gdzie temperatura będzie jeszcze na umiarkowanym poziomie 20 paru stopni. Jakość powietrza nie jest zła, porównując do tego, co było wczoraj, czyli gdzieniegdzie pojawiały się takie pomarańczowe kolory, ale w wielu miejscach też liczymy na poprawę. Dziękuję i do zobaczenia za pół godziny.
O tym, że ta niedziela będzie bardzo ładna, o tym, że ta niedziela będzie upalna, bo na termometrach nawet 31 stopni. Monika Kubiaczyk opowiada Państwu od samego rana.
Dokładnie.
Ale przed przerwą obiecałam, że zapytam Cię o to, jak będzie wyglądał kolejny tydzień, bo to, że będzie ciepło do środy, to już wiemy, ale jakie temperatury?
Temperatura, tak, w środę będzie jeszcze ciepło, dokładnie, upalnie, w czwartek zrobi się chłodno.
O czwartku zapomnijmy.
O czwartku tak zapominamy, bo w piątek znowu będzie ładnie. Faktycznie ten przyszły tydzień przyniesie nam, proszę Państwa, małe załamanie pogody, ale warto podkreślić małe, bo tylko czwartkowe. Wtedy zrobi się faktycznie chłodniej, 20 stopni mniej więcej w całej Polsce. I pojawią się opady deszczu, pojawią się też wyładowania atmosferyczne, które mogą też pojawić się na krańcach zachodnich w środę, tak tylko przestrzegam. W czwartek natomiast wszędzie popada, wszędzie zrobi się chłodno, a w piątek znów słonecznie. Także jest szansa, że ten przyszły weekend będzie równie słoneczny i ciepły jak ten właśnie mijający. Niedziela zapowiada się fantastycznie w całej Polsce. Słonecznie, prawie że bezchmurnie. Jeżeli w drugiej części dnia pojawią się gdzieś chmury w takiej większej ilości, to na Lubelszczyźnie, a także na Podlasiu. Tam miejscowo mogą one się wypiętrzać. Poza tym zachmurzenie małe lub bezchmurne niebo. Szczególnie słonecznie i szczególnie upalnie będzie na krańcach zachodnich, co też już teraz sprawdzamy. Najcieplej w Szczecinie, w Gorzowie, w Poznaniu, w Bydgoszczy, nieco chłodniej, klasycznie oczywiście na Pomorzu Środkowym i Wschodnim, ale przecież i tak, i tak bardzo ciepło, 23-28 stopni. Wszędzie słonecznie, prawie że bezchmurnie, tak naprawdę od rana do wieczora. Wiatr powieje w tym regionie z kierunków zachodnich, będzie on słaby, miejscami może być umiarkowany. Podlasie, Mazury, Mazowsze, a także ziemia łódzka. Tutaj wygląda to też obiecująco, no może za wyjątkiem tych chmur, które w drugiej części dnia pojawią się na Podlasiu. Temperatura za to bardzo przyjemna. 27-28 stopni właśnie w tym województwie, następnie 29 na Mazurach i nawet 31 zobaczymy na termometrach w Warszawie. Wiatr tutaj słaby, również powieje z południa.
Podkarpacie, Lubelszczyzna, Ziemia Świętokrzyska i Małopolska. Tu temperatura nie wzrośnie powyżej 30 stopni, ale będzie i tak, i tak bardzo gorąco, nawet do 29 w Krakowie, więc myślę, że miejscami jak najbardziej i ta 30 gdzieś się pojawi, a temperatura odczuwalna przez to słońce będzie zdecydowanie wyższa. Na południowym zachodzie najcieplej, bo tutaj temperatura z kolei nie spadnie poniżej 30 stopni, jeżeli już osiągnie to swoje maksimum. 30, 31, dużo słońca, prawie że bezchmurne niebo. Tutaj również słaby wiatr, jak to przy takiej pogodzie, który będzie wiał z zachodu. I tak podsumowując, niedziela upalna, słoneczna, poniedziałek, wtorek, środa nadal ciepłe, aczkolwiek w środę mogą pojawić się burze na zachodzie. Czwartek wszędzie popada, piątek jest nadzieja na kolejny ładny weekend.
Czyli nam nie pozostaje na dziś zachęcić Państwa do tego, żeby po prostu wyjść z domów i spędzić ten dzień na świeżym powietrzu.
Jak najbardziej. Grzechem będzie nie wyjść.
Dokładnie. Monika Kubiaczyk. Moniko, dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dzięki.
Ze mną jest już Monika Kubiaczyk. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry.
Ustaliłyśmy podczas poprzednich wejść, że o czwartku w tym tygodniu zapominamy.
Nie ma czwartku.
Dzisiaj piękna pogoda, do środy piękna pogoda, ale pytanie jest, czy może pojawi się jakaś rysa na tym szkle, jeśli chodzi o tą piękną pogodę, może jakiś deszcz albo może jakieś będzie miejsce, gdzie będzie chłodniej przez te najbliższe dni.
Tak, jeżeli chodzi o środę, to faktycznie możliwe są tam na zachodzie opady deszczu i burza, ale nadal będzie jeszcze gorąco i to będzie wstęp do tego czwartku, o którym zapominamy, gdzie będzie deszczowo i też w niektórych miejscach burzowo i to w całej Polsce. Jednak po czwartku następuje, proszę Państwa, piątek i piątek nie dość, że początek kolejnego weekendu, no to jeszcze pogodowo jak na razie w prognozach zapowiada się całkiem nieźle, bo słonecznie, już nie upalnie, temperatura na poziomie 20 paru stopni, chociaż odnosząc się znowu do prognozy długoterminowej, w drugiej połowie września również temperatura ma w niektórych miastach wzrosnąć do 32 stopni. Także po tym ochłodzeniu jeszcze nie mówimy stop upałom, jeszcze one prawdopodobnie do nas powrócą. Za moimi plecami nasze polskie góry i początek dnia właśnie tam. Tak samo wygląda to nad polskim morzem. Wszędzie w całej Polsce dzisiaj błękit nieba, a to za sprawą rozległego kompleksu wyżowego, który od kilku dni już kształtuje pogodę w Polsce, ale nie tylko, bo w przeważającej części kontynentu rozciąga się on od Anglii aż po Bałkany. I tak, Berlin 30, Warszawa 31, Budapeszt 32 i Rzym oraz Paryż to najcieplejsze stolice z temperaturą na poziomie 34 stopni. Upalnie również w Londynie, co się rzadko zdarza w ogóle, a co dopiero we wrześniu. Wczoraj tam ładna pogoda, dzisiaj trochę popada, no ale ciepło nadal jest.
W Warszawie na termometrach 16 stopni, na południu do około 15, w górach jeszcze nieco chłodniej, bo 12, na północy od 14 do 16 w tym momencie i też Podlasie tutaj z tych na razie chłodniejszych jeszcze miejsc 11-12 stopni. Sprawdzamy, jak temperatura wzrośnie w godzinach popołudniowych i tak, na krańcach zachodnich prawie że wszędzie będzie ona się utrzymywała przez dłuższy czas powyżej 30 stopni. W niektórych miejscach widzą Państwo nawet 31. Na krańcach wschodnich wygląda to przyjemniej, 28, maksymalnie 29. W drugiej części dnia zachmurzenie może wzrosnąć w Lublinie, a także chmury mogą wypiętrzyć się na Podlasiu. Mimo wszystko będzie pogodnie. Dzisiaj niedziela, możemy wracać z weekendów, czy po prostu przemieszczając się autem. Pamiętajmy o tym, że słońce bardzo często usypia naszą czujność, więc ostrożnie. Obojętne warunki biometeo. Dlaczego? Dlatego, że upał. Tam, gdzie są korzystne, tam widzieli Państwo też na poprzedniej naszej mapie, że temperatura jest po prostu nieco niższa, przyjemna, dlatego tam pogoda wpływa dobrze na nasze samopoczucie. Jakość powietrza niestety pogarsza się. W Bydgoszczy już kolor pomarańczowy. Dziękuję, a teraz informacje sportowe.